Cześć, z tej strony Michał Jan, jak zawsze ze słońcem świecącym w kamerę. Witam Was i zapraszam na czwarty odcinek, czwarty komentarz do roku 1963. I rok ten kończymy, przygotowując się do kolejnej misji Koala. Misje Koala będą się powtarzały jeszcze wielokrotnie, bo dają niemałą nagrodę, a można ich chyba nieograniczoną ilość wykonać. Przygotowujemy się także do misji na Wenus. O czym chciałbym dzisiaj porozmawiać? Niekoniecznie aż tak związane z tym, co się działo w tym roku, ale coś, co właśnie sobie chwilę o tym poczytałem i zainspirowało mnie. Otóż samymi próbami podboju, czy przestworzy, czy później i kosmosu. Otóż tak, o ile pierwszych prób dostania się w przestworza nie znamy, czy skakanie z klifu, czy machanie rękami, czy próba wyciągania się za włosy do góry. Nie wiemy, kiedy pierwszy hominid takie rzeczy próbował. A mamy jednak kilka potencjalnych wczesnych przypadków, czy to mnichów, czy mnicha co najmniej jednego, który właśnie stworzył coś na kształt lotni, próbując właśnie frunąć, szybować. I jeżeli dobrze pamiętam, przeszybował prawie kilometr, złamał na końcu nogi albo nogę i to tak porządnie złamał, do końca życia kuśtykał. Aczkolwiek wciąż przelecenie kilometra prawie to jest naprawdę porządny wynik. A w podobnym czasie chyba też, tu musiałbym też sprawdzić, bo tak, o ile proch został wynaleziony, to jest dobre pytanie kiedy, bo tak legendy mówią o chyba XI wieku, że alchemicy chińscy próbowali uzyskać mikstury nieśmiertelności i przypadkiem stworzyli właśnie proch czarny. Inni mówią, że proch czarny był wynaleziony jeszcze wcześniej, czy to w Chinach, czy w Indiach, czy w Persji. A niektórzy mówią, że jeszcze przed naszą erą. Tak. <clears throat> Ale co chciałem powiedzieć, to chyba jakoś niedługo po wynalezieniu prochu, to będzie chyba za dynastii Song albo Jin. Jin na północy, Song na południu rządziła. A któraś z tych dwóch dynastii, właśnie cesarz z niej, właśnie zapragnął dostać się chyba na Księżyc. W ogóle ciekawą rzecz znalazłem. Nie jestem pewien, co to jest. <laughs> Tak. Postanowił dostać się na Księżyc i pomyślał na czymś takim, że hej, potrafimy strzelać rakietami, mamy rakiety czy sygnalizujące, czy też do odstraszania koni, czy po prostu do strzelania pociskami w armii przeciwników. Więc możemy na przykład podczepić krzesło, czy tam tron pod takie rakiety i spróbować ten tron wystrzelić do góry. Tak, i podczepił się pod to cesarz. Wystrzelili go.
A ogólnie rzecz biorąc, był huk, dym, więcej cesarza nie widziano, nie wiadomo, czy wysadziło go, czy gdzieś poleciał i zleciał, rozbił się o ziemię, czy może też dostał się na księżyc przed Twardowskim. Tak. I to były mniej więcej pierwsze próby jakichś lotów. Oczywiście później Leonardo da Vinci też projektował, chyba też na bazie owego mnicha, o którym wcześniej wspomniałem. Ale to były jeszcze proste próby. Oczywiście w końcu w XIX wieku, nie, w XVIII jeszcze pod koniec, bracia Montgolfier? Czy nie, czy to był jeden Montgolfier? Nie pamiętam. W każdym razie Francuz lub Francuzi o nazwisku Montgolfier, z tego co pamiętam, stworzyli pierwszy załogowy balon. Balony były znane już wcześniej, te słynne latające lampiony chińskie. Ale to był pierwszy przypadek, kiedy właśnie balon, notabene z papieru, zleciał w powietrze. I to był pierwszy raz, jak człowiek rzeczywiście kontrolował jakoś swój lot, kiedy rzeczywiście był w stanie w jakiś sposób latać, wznosić się i utrzymać dłużej w powietrzu. Oczywiście niedługo po tym, jak masz los, jak tutaj, wrócić kamerę z tej strony, może lepiej będzie. Oczywiście jak się pojawiły możliwości latania balonami, to się zaraz znaleźli też chętni na walkę na balonach, więc <laughs> też odbywały się pierwsze pojedynki strzeleckie, czy strzeleckie, no po prostu pojedynki na pistolety na balonach, czy co najmniej jeden taki pojedynek był. No i w końcu dochodzimy do początku XX wieku, chyba tam 1902 rok, bracia Wright. Niektórzy się sprzeczają, że kto inny tam pierwszy osiągnął kontrolowany lot samolotem. Oficjalnie się mówi zazwyczaj o braciach Wright. <clears throat> Czyli pierwszy raz, kiedy człowiek nie tyle był w stanie wznieść się w powietrze, ale również był w stanie kontrolować, dokąd zmierza, był w stanie napędzać silnikiem, a nie wznosić się za pomocą czegoś, co jest lżejsze od powietrza, tudzież w tym wypadku akurat powietrza po prostu cieplejszego. Gdzie ja wyszedłem? Nie jestem pewien. Tak, bo wracałem sobie z pracy, ale trochę poszedłem okrężną drogą, więc będę musiał znaleźć drogę do domu jakoś stąd. Tak, czyli to była właściwie przeszłość prób podbojów kosmosu. Oczywiście w końcu dochodzimy też do pierwszych koncepcji z lat 20. bodajże rakiet odrzutowych, do sięgania właśnie potencjalnie poza linię Karmana, później zdefiniowaną przez właśnie rakiety V2, które jako pierwsze tę linię przekroczyły. No i w końcu dochodzimy do naszego współczesnego programu kosmicznego.
No i teraz, czy jesteśmy w stanie wykonać jakoś lepiej takie loty? Jak na razie wykorzystujemy potężne rakiety. Te rakiety są ciężkie, sporo paliwa zżerają, są drogie. Więc czy my bylibyśmy w stanie to zrobić lepiej? I na co jest to paliwo zużywane? Paliwo jest zużywane po pierwsze, żeby się podnieść, czyli straty grawitacyjne. Po drugie, żeby też przyspieszyć się do prędkości orbitalnej. A więc jednym z konceptów jest to, żeby po prostu wynieść się wyżej i stamtąd ruszyć. I na przykład tym są właśnie rakiety balonowe. Nie jestem pewien, jak to ładnie po polsku się nazywa. <clears throat> Które właśnie polegają na tym, że balonem stratosferycznym wynosimy na wysokość około 33 km rakietę i stamtąd dopiero ją wystrzeliwujemy. Oszczędza nam to trochę delta V, oszczędza to nam trochę paliwa. Jest to niewielka zapomoga. Da się jednak zrobić lepiej, bo da się nie tyle wynieść taką rakietę, da się jeszcze ją z pewną prędkością wystrzelić, otóż za pomocą samolotu. Tak chyba robi Virgin Galactic albo któraś tam inny podmiot Virgina. Że właśnie samolotami wynoszą rakiety i z tych samolotów wystrzeliwują, czyli już taka rakieta na dzień dobry ma prędkość około Mach 1, to jej co nieco pomaga. Oczywiście można było próbować jeszcze osiągnąć prędkość Mach 2, Mach 3 odrzutowcami. To jest zawsze jakaś zapomoga. Chyba potrzeba osiągnąć jak Mach 22, żeby osiągnąć orbitę około. Tak. Ale są jeszcze inne koncepty aktualnie rozwijane. I przykładem jest na przykład, to się chyba Spin Launch nazywa? Czy Launch? Ojej, jak to zrobić, żeby wam światło nie waliło? Czyli to, co chcemy zrobić, to możemy zamiast właśnie wynosić się gdzieś tam z jakąś niewielką prędkością jeszcze dostrzelić taką rakietę, to co jeżeli byśmy byli w stanie z ziemi wystrzelić ze znaczną prędkością. I tutaj wchodzi właśnie spin launch, który polega na tym, że w komorze próżniowej obracamy bardzo szybko rakietę na ramieniu zamachowym. I w momencie, kiedy ta rakieta osiąga tam bodajże prędkość Mach 6, Mach 7, coś koło tego, to wtedy ją wyrzucamy, wystrzeliwujemy. A Mach 7, czy ile to tam było, no to już jest ponad 2 km na sekundę. To jest spora oszczędność delta V. To już nam powoduje, że o wiele lżejsza jest nasza rakieta. O, chyba już wychodzę na drogę. Tak. Oczywiście tutaj dochodzą nam problemy takie, że jeżeli mamy to ramię obracające się, no to <laughs> oznacza to też, że mamy potężne przeciążenia, potencjalnie kilkadziesiąt, kilkaset G, może nawet więcej. Czyli na przykład człowieka nie chcielibyśmy tam wkładać, nie chcielibyśmy wkładać tam obiektów żywych. Jakieś oprzyrządowania powinny to wytrzymać.
Ale tak, nie jest to, zresztą nadaje się do bardziej wytrzymałych, małych satelitów, żeby wystrzeliwać. Oczywiście pozwala to nam zaoszczędzić mocno. Konceptem już trochę bardziej wbiegającym w przeszłość jest na przykład winda kosmiczna. I na czym to polega? Otóż moglibyśmy stworzyć potężnego satelitę wokół Ziemi krążącego i obniżyć z niego sznur na Ziemię i po tym sznurze windą wspina się. Właśnie, bo jeszcze kwestia jest, że oczywiście wciąż wykorzystujemy podobną ilość energii, rozpędzając tę wirówkę. Tylko w wirówce mamy tę zaletę, że <clears throat> możemy na przykład wykorzystać tylko energię elektryczną, która będzie dłużej tam wpompowywana. Nie potrzebujemy mieć wysokoefektywnego paliwa, które niestety śmieci, tak jak właśnie nafta RP1 czy nie wiem, metan, a cokolwiek innego, co można wykorzystywać jako paliwo rakietowe. Tak, w przypadku windy, orbitalnej windy kosmicznej, tutaj mamy ten problem, że to jest po pierwsze ogromny satelita krążący. Jeżeli będzie krążył nisko, to znaczy, że będzie się poruszał w miarę szybko względem powierzchni Ziemi, co znaczy, że sam ten sznur też będzie się poruszał po powierzchni Ziemi szybko, albo będzie z tyłu zalegał za satelitą. A więc preferencyjnie byłoby ustanowić na tyle wysoko tego satelitę, żeby też ten sznur nie przemieszczał się za bardzo względem Ziemi. Kolejny problem jest to, że ten sznur trochę waży. On będzie sam sobą ciągnął. On będzie jeszcze rozprężony pomiędzy Ziemią a tym satelitą. Tam będą spore przeciążenia. I tak się składa, że... Jakaś zwierzynka. I tak się składa, że... <clears throat> Co ja chciałem powiedzieć? Aha, no, zwykły sznur by tego nie wytrzymał. To jest znowu właśnie wchodzimy do tego, że winda może wykorzystywać energię elektryczną, powoli zebraną, nie potrzebuje mocnego przyspieszenia paliwem. Czyli możemy zasilać to energetyką jądrową, energetyką słoneczną, czy czymkolwiek innym, między innymi solarami umiejscowionymi na owym satelicie, gdzie będą o wiele bardziej wydajne niż na powierzchni Ziemi. Tak. Ale tak jak wspomniałem, sznur nam nie wytrzyma. Kabel stalowy też nam nie wytrzyma. Potencjalnie mogłyby wytrzymać przewody z włókien węglowych. Tylko tutaj dochodzi nam oczywiście to, że po pierwsze potrzebujemy potężnego satelity, bo jeżeli będziemy mieli ten sznur aż do Ziemi, no to ten sznur będzie tarł o powierzchnię, będzie tarł o atmosferę, cokolwiek, chyba że będzie statyczny. Czyli mogą być pewne straty. I może tego satelitę powoli ściągać na dół. Jeżeli zacznie ściągać na dół, zacznie przyspieszać, sznur będzie wraz z tym satelitą przemieszczał, będzie to powodowało większe opory i tak dalej, i tak dalej. Będziemy mieli problem.
Więc potrzebujemy potężnej masy na orbicie, potencjalnie bardzo odległej, może nawet na orbicie geostacjonarnej. I jeżeli na orbicie geostacjonarnej, no to potrzebujemy ogromnego sznura na 36 megametrów. Nie mało. Tak, no i potrzebujemy oczywiście bardzo wytrzymałego sznura. No jeżeli to byśmy dali radę tyle materiałów uzyskać, no to żeś mi mucho chodzisz. Prawie na kamerę weszła. Zaczynam obiektyw. Tak. Czy właściwie tyle mogę powiedzieć o windzie orbitalnej. Może jeszcze się rozwinę, bo to jest bardzo ciekawy koncept, niestety bardzo trudny do wykonania, raczej mocno przyszłościowy. I jeszcze jeden koncept, ciekawy, aczkolwiek ma jedną poważną wadę, to jest koncept wahadła orbitalnego, czy wahadła, czy koła zamachowego orbitalnego, czyli mamy potężne właśnie koło zamachowe na orbicie, które spowalnia na przykład tak, żeby poruszał się mniej więcej tak jak powierzchnia Ziemi, tuż nad atmosferą, więc wystarczy podskoczyć tam, złapać się i to koło, zataczając się, wystrzeli nas ze znaczną prędkością. Tylko teraz jest problem taki, po pierwsze, takie koło by mocno wpływało na lokalne satelity, więc chcielibyśmy jednak to koło trochę wyżej umiejscowić. Kolejna rzecz, jeżeli byśmy zwalniali, powiedzmy, że prędkość orbitalna to jest 6 km na sekundę, tam gdzie jest to koło, czy właściwie gdzie jest jego spód. Więc teraz, jeżeli to koło zatrzymuje się względem Ziemi, no to tam powiedzmy wstrzymuje się, nie powiedzmy do kilometra na sekundę, czy 5 km na sekundę zwalnia, to oznacza, że na górze wystrzeli nas dodatkowe 5 km na sekundę więcej niż wynosi prędkość orbitalna, nawet jeszcze więcej, bo będzie powyżej swojej orbity, czyli tam, gdzie prędkość orbitalna jeszcze powinna być wolniejsza. Czyli zostajemy kompletnie wystrzeleni poza obszar oddziaływania ziemskiego. Więc potencjalnie moglibyśmy na przykład trochę zwolnić te obroty. No i powiedzmy, nie wiem, spowolnimy do kilometra na sekundę, czy spowolnimy o kilometr na sekundę, czyli trochę, żebyśmy przeoszczędzili paliwo. Czyli musimy podskoczyć, rozpędzić się tak, żeby uzyskać jeszcze ten kilometr na sekundę zapomogi. No to wciąż oznacza to, że zostaniemy wywaleni o co najmniej kilometr na sekundę, nawet wręcz pewnie półtora, może 2 km na sekundę więcej niż prędkość orbity kołowej, czyli potencjalnie możemy zostać wystrzeleni może na poziom Księżyca. Może być to potencjalnie przydatne, zwłaszcza jeżeli byśmy chcieli wystrzelić się właśnie poza Ziemię. Jest to bardzo problematyczny jednak projekt. No i wchodzi nam jeszcze kwestia przeciążeń znowu, czyli powiedzmy mamy ramię długości, bo ja wiem, 1000 km. Mamy potężne, długie ramię. No i tak, no i powiedzmy, że obracamy się, dajmy, żeby zwolnić o 4 km na sekundę. Jeżeli 4 km na sekundę poruszamy się, mamy ramię 1000 km, to oznacza, że wykonuje ono trochę ponad jeden obrót na sekundę.
To jest dużo. To jest bardzo szybko lecące ramię. To się składa, że przeciążenie to jest V kwadrat przez R, czyli mamy 16 milionów metrów na sekundę podzielone na milion metrów, czyli mamy tylko coś mi nie pasuje, żeby to było tylko 16G? Coś mi tu grubo nie pasuje. Niech policzę to jeszcze raz. 4 km na sekundę, czyli co? Czyli mamy 16 milionów metrów na sekundę, metrów kwadrat na sekundę kwadrat. No i to jest tak V kwadrat przez R. Mieliśmy mieć 1000 kilometrów. Czyli rzeczywiście wychodziłoby zaledwie 16G. To jest mało. Myślałem, że więcej wyjdzie. Jeszcze się upewnię w obliczeniach później, ale wciąż by wymagało ogromnej konstrukcji. Tutaj akurat powiedziałem o spowolnieniu o 4 km na sekundę, czyli wystrzeliwujemy się 4 km na sekundę dodatkowe, co oznacza, że <laughs> wylatujemy mniej więcej tak, jakbyśmy wylecieli. Podejrzewam, że mogłoby to być 14 km na sekundę mniej więcej z niskiej orbity okołoziemskiej, mniej więcej ekwiwalent tego. A to jest sporo. Sporo energii się też na to wykorzystuje, co oznacza, że musimy rozpędzać to koło zamachowe, co oznacza też, czy tutaj rozwiązaniem jest to, że statki kosmiczne mogłyby wyhamowywać właśnie się chwytając tego koła i rozpędzać samo koło, a same wyhamowywać mniej więcej do prędkości już do lądowania na planecie. Czy to jest najlepsze rozwiązanie? Nie jestem pewien. A jest to trudne rozwiązanie. Możliwe, że prostsze niż winda kosmiczna, aczkolwiek winda kosmiczna pozwoliłaby nam na spokojne osiąganie orbity okołoziemskiej, geostacjonarnej na przykład, w której by nie było aż tak trudno dostać się trochę niżej, trochę wyżej, może na Księżyc i tak dalej. Przy wahadle, przy kole zamachowym orbitalnym, tu jest o wiele większy problem, <laughs> że jesteśmy automatycznie wystrzeliwani daleko poza Ziemię, więc do transferów międzyplanetarnych wtedy może. Dobrze, rozgadałem się o przeszłości programu kosmicznego, o współczesnych nowinkach, można powiedzieć, oraz o tym, jakie są potencjalne przyszłościowe. Oczywiście mógłbym jeszcze wspomnieć o dziale Gaussa. Działo Gaussa jednak by było przydatne bardziej przy rzadkiej atmosferze. Może jeszcze na Marsie by dało radę. <clears throat> Preferencyjnie na przykład na Księżycu może być przydatne. Ale myślę, że o tym kiedy indziej. Dobrze, wyszedł mi prawie 20-minutowy komentarz i myślę, że na tym zakończę, więc życzę Wam wszystkim miłego dnia.